Witaj w SaldeoSMART. W tym filmie przeprowadzę się przez nowy widok wystawiania faktur dla kont klienta biura rachunkowego. Wprowadziliśmy szereg zmian, które usprawniają pracę i przyspieszają proces wystawiania faktur. Warto wspomnieć o tym, że dostęp do fakturowania zależy od uprawnień nadanych przez biuro rachunkowe albo od skorzystania z możliwości, jakie daje Smart Duet. Zobaczmy, co się zmieniło. Nowy widok jest bardziej intuicyjny i przejrzysty. Dzięki reorganizacji sekcji i odświeżonemu zestawowi ikon znajdziesz wszystkie potrzebne funkcje szybciej i łatwiej. Na samym początku formularza znajdziesz pola opis faktury oraz procedury i kody G T U. Informacje wpisane w te pola służą do celów wewnętrznych. Nie pojawiają się na wydruku faktur. W tej części uzupełnisz numer faktury oraz daty jej wystawienia i sprzedaży. W przypadku daty sprzedaży możesz również ustawić odpowiedni zakres dat. Jeśli korzystasz z sufiksu, wybierz odpowiedni z listy. Sufiks to dodatkowe oznaczenie serii numeracji, definiowane w konfiguracji faktury. Pola obowiązkowe oznaczone są gwiazdką. W sekcji nabywca uzupełniasz dane kontrahenta, na którego wystawiasz fakturę. Wybierz kontrahenta z listy lub rozpocznij wpisywanie. System podpowie Ci odpowiednie wyniki. Z tego poziomu możesz również dodać nowego kontrahenta. Jeżeli zdecydowałeś się na tą opcję, wybierz na końcu listy Dodaj kontrahenta. Następnie wprowadź N I P, kliknij Pobierz dane z G U S lub z W I E S. Sprawdź, czy dane dobrze się pobrały. I co ważne, warto również uzupełnić adres e-mail kontaktowy z kontrahentem. Dzięki temu będziemy mogli mu wysłać fakturę mailem. Jeżeli odbiorca faktury różni się od głównego kontrahenta, zaznacz opcję Inny odbiorca i wybierz lub wprowadź odpowiednie dane, jak w przypadku kontrahenta. Przesuń suwak, jeśli faktura ma być wystawiona dla niewatowca. Dla faktur wystawionych w procedurze V A T marża przesuń suwak i wybierz właściwą procedurę z listy. Nowa lokalizacja przycisku Faktura cykliczna ułatwia dostęp do tej funkcji. Wystarczy przesunąć suwak i ustawić częstotliwość wystawiania. System przypomni Ci o nadchodzącym terminie, a Ty będziesz musiał zatwierdzić fakturę na liście faktur cyklicznych. Jeżeli faktura ma być objęta metodą podzielonej płatności, przesuń suwak M P P. Automatycznie pojawi się kod procedury M P P w górnej sekcji kodów G T U. W sekcji Pozycje wybierz, czy faktura ma być wystawiona od kwoty netto, czy od brutto. Wybór ten wpływa na sposób obliczania wartości faktury. Wystarczy, że w odpowiednie pola wpiszemy wartości, czy to nazwę usługi, czy towaru, kwoty być może jakieś zniżki, a następnie zatwierdzimy, aby dodać taką pozycję. W każdej chwili możemy również dodać kolejne pozycje. W lewym dolnym rogu mamy do tego przeznaczony przycisk. Dzięki intuicyjnym ikonom możesz szybko dodawać, usuwać lub edytować poszczególne pozycje na fakturze. Po prawej stronie znajdziesz ikony takie jak ikona z haftką, czyli dodanie pozycji aktualnie edytowanej, ikona z krzyżykiem, czyli odznaczenie zmian, anulowanie, ikona kosza, czyli usunięcie pozycji, ikona ołówka, czyli przejście do edycji danej pozycji. W części płatności wybierz walutę. Jeżeli jest to waluta obca, system automatycznie wskazuje dany kurs, natomiast możesz w każdej chwili wejść w edycję i zmienić taki kurs. Formę płatności, termin. Skorzystaj w łatwy sposób z kalendarzyka, aby móc wybrać odpowiednią dla siebie datę. Oraz rachunek bankowy. Pamiętaj, rachunek bankowy musi być wcześniej skonfigurowany w ustawieniach Twojego konta. W sekcji Informacje dodatkowe możesz wpisać uwagi, które pojawiają się na wydruku faktury oraz uzupełnić lub wybrać dane wystawcy. W tym miejscu możesz również skorzystać z opcji wewnątrzwspólnotowej dostawy towaru. Wystarczy, że zaznaczysz odpowiednio haftkę, a następnie wybierzesz odpowiednie informacje. Po wypełnieniu formularza wybierz jedną z opcji. Wystaw fakturę, czyli zapisanie dokumentu w systemie. Wystaw i wyślij do K S E F. Dokument trafi do K S E F oraz zostanie zapisany w systemie. Wystaw i wyślij kontrahentowi. Zapisujemy fakturę oraz od razu automatycznie wysyłamy ją do odbiorcy, o ile adres e-mail został wprowadzony w jego polach kontaktowych. Anuluj, czyli anuluj proces wystawiania faktur, jeżeli chcesz z tego zrezygnować. Nowy widok dodawania faktur w SaldeoSMART został zaprojektowany z myślą o Twojej wygodzie. Dzięki nowym nazwom sekcji, spójnym ikonom oraz lepszej organizacji przestrzeni praca z fakturami jest szybsza i bardziej intuicyjna.